Witajcie, ja jestem Rivet. Jestem pewien, że większość z was doskonale zna istoty takie jak wilkołaki i wampiry, strzygi i utopce, krakeny, trolle czy minotaury. Te mityczne stworzenia pojawiają się w popkulturze tak często, że trudno ich nie znać. Dzisiaj przedstawię wam kilka potworów, które są o wiele mniej znane, a zatem mogą okazać się nawet bardziej ciekawe niż wymienione wcześniej kreatury. Postaram się w tej serii prezentować legendy i potwory z różnych kręgów kulturowych. Także bez zbędnego przedłużania, przed wami 5 mało znanych mitycznych potworów. Numer pierwszy. Baku. Pochodzenie Japonia. Typ Chimera. Baku lub pożeracz snów składa się z części ciała różnych zwierząt. Posiada trąbę słonia, ogon wołu, korpus niedźwiedzia i oczy nosorożca. Według legend Baku powstał, gdy bogowie skończyli tworzenie wszystkich zwierząt i wymieszali wszystkie pozostałe elementy. Baku przedstawiane są jako pożeracze złych snów. Ludzie modlili się do nich o przybycie i zabranie ich koszmarów. W niektórych opowieściach poruszana była wada tego procesu. Mianowicie Baku zdarzyło się pożerać wszystkie sny, w tym nadzieję i ambicje. Numer drugi. Bajkok. Pochodzenie Ameryka. Typ humanoidalny. Bajkok to istota pochodząca z legend natywnych Amerykanów. Wojownikowi, który umiera w niegodziwy lub haniebny sposób, np. po popełnieniu bratobójstwa, nie należy się odpoczynek. Ludzie, którzy zostali skrzywdzeni przez takiego wojownika, nie dadzą mu poprawnego pochówku. Zamiast tego rozrzucą jego kości. To oznacza, że jego dusza nigdy nie odejdzie z tego świata. Bajkoki wyglądają jak wychudzone szkielety z płonącymi oczami. Noszą poszarpane resztki ubrań, które mieli na sobie podczas śmierci, a ich motywacją jest zabijanie ludzi. Bajkok poluje na ludzi, emitując głośny, przenikliwy pisk i stając się niewidzialny. Gdy jego cel jest sparaliżowany strachem, Bajkok atakuje niewidzialnymi strzałami. A gdy cel w końcu upada, Bajkok dobija go maczugą. Następnie rozrywa klatkę piersiową ofiary i pożera wątrobę. Możliwe jest odwrócenie klątwy Bajkoka. Aby to zrobić, należy zebrać wszystkie rozrzucone kości i pochować je we właściwy sposób.
Numer 3. Abarimon. Pochodzenie: starożytna Grecja i Rzym. Typ humanoidalny. Nazwa tych interesujących istot oznacza ludzie gór. Wyglądem przypominają ludzi, ale ich stopy są zwrócone w drugą stronę. Zazwyczaj przedstawiane są nago. Abarimony są dzikie i okrutne w swojej naturze. Cenią siłę i zręczność. Stworzenia te nie żyją w żadnym specyficznym miejscu. Dzielą ziemię ze zwierzętami, na które polują i którymi się żywią w Himalajach. Są tak zakorzenione w krajobrazie Himalajów, że nigdy ich nie opuszczają. Boją się, że uduszą się na niższych wysokościach. Numer 4. Wolpertinger. Pochodzenie: Niemcy, Bawaria. Typ Chimera. Wolpertinger to druga po Baku dziwna kombinacja na tej liście. Ma ciało zająca, rogi sarny, stopy kaczki i ostre zęby. Ta istota posiada również kilka umiejętności. Potrafi wzmocnić swój słuch i szybkość, posiada możliwość pływania oraz jest nieśmiertelna. Całkiem niezły zestaw, moim skromnym zdaniem. Na dodatek Wolpertinger nie może zostać otruty, a jego ugryzienie jest jadowite. Ale czekajcie, to jeszcze nie koniec dziwności. Ale czekajcie, to jeszcze nie koniec dziwności. Wolpertinger podobno uwielbia ludzkie kobiety. Według legend i podań, żeby go złapać, należy wysłać piękną młodą dziewczynę do lasu jako przynętę. Numer 5. Domowoj. Pochodzenie: słowiańskie kultury. Typ humanoidalny. Domowoj lub domowy goblin jest pokojowo nastawioną istotą, która żyje w domach ludzi. Opisywany jest jako mały, stary człowiek, nie wyższy niż pięciolatek, z długą brodą, blond włosami i świecącymi oczami. Domowoje zazwyczaj są niewidzialne, ale wierzy się, że zawsze krzątają się po domu, wtrącając się w nie swoje sprawy. Mimo że są dobrym dodatkiem do ogniska i domu, często są kapryśne. Gdy zaczną się domowe spory, domowoj staje się nieznośnym poltergeistem, który sprawia, że sen jest niemożliwy. Jeśli jest traktowany poprawnie, to domowoj stanie się pomocnym duchem w domu. Domowoje chronią konie należące do danej rodziny i sprawiają, że córki znajdują dobrych mężów. Mimo to nie radzi się wypowiadać ich imienia po zmroku. Wtedy nie dadzą ci zasnąć. To trochę jak cierpnąca skóra.
Jako że to pierwszy odcinek tej serii, to poruszymy jeszcze temat jednego potwora. Numer 6. Baktak. Baktak lub też demon snu to istota przypominająca wyglądem goblina, która nachodzi ludzi podczas snu. Potwór siedzi na twojej klatce piersiowej i wypełnia twoją głowę okropnymi koszmarami. Jego celem jest zabicie cię w twoim śnie. Jeśli obudzisz się i go zobaczysz, to Baktak zniknie i sprawi, że nie będziesz mógł się poruszyć. Jeżeli nie uda się mu cię zabić, będzie wracał każdej nocy, aż do skutku. Ludzie tak bardzo wierzyli w te stwory, że tłumaczyli nimi ciągłe koszmary. Były nawet wymyślane metody na powstrzymanie Baktaka. Jednym rozwiązaniem mogło być spanie na boku, tak żeby potwór nie mógł na tobie usiąść. Inni sypiali z nożem pod poduszką, żeby odpędzić monstrum. W dzisiejszym odcinku użyłem kilku grafik z różnych gier i jestem ciekaw, czy je rozpoznaliście. Nie wahajcie się też powiedzieć mi, która istota najbardziej was zaciekawiła, a która wydała się najstraszniejsza. Skoro mówimy o potworach pod łóżkiem, to sam również znalazłem jednego pod swoim. Ten i wiele innych śmiesznych obrazków możecie znaleźć na moim fanpage'u. Naturalnie pełno jest tam też strasznych rzeczy. No i zawsze będziecie na bieżąco ze wszystkimi moimi materiałami. Także zapraszam gorąco do polubienia. Jeżeli dzisiejszy odcinek Ci się podobał i chcesz więcej, to wyrwij jeden ze swoich kciuków i zostaw go pod tym filmem. Jeżeli wasz odzew będzie duży, to z pewnością pojawią się kolejne odcinki mało znanych mitycznych potworów. Zapraszam was też na Snapchata Cierpnąca Skóra. A jeżeli chcecie obejrzeć jeszcze jeden filmik do poduszki, to polecam pastę o paraliżu sennym. Opiera się na podobnym motywie co historia o Baktaku. Do zobaczenia po drugiej stronie.